Dziewięćdziesiąte urodziny, jednocześnie sześćdziesięciopięciolecie pracy naukowej profesor Tadeusz Olejnik świętował oczywiście w Muzeum Ziemi Wieluńskiej, które ponad sześćdziesiąt lat temu organizował niemal od zera. Z placówką związany jest cały czas. Wspólnie z muzeum wydaje publikacje będące wynikiem ciągłych badań i poszukiwań.
Tak ogromne dokonania są wyjątkowo szczególne dla nas, mieszkańców Wielunia, ziemi wieluńskiej, województwa łódzkiego, a dla muzealników w sposób szczególny, bo gdyby nie pan profesor i jego zaangażowanie wtedy, na początku lat sześćdziesiątych, kiedy postawił sobie za honor, że utworzy muzeum regionalne, to pewnie ono w sześćdziesiątym czwartym roku by nie powstało. W którymś momencie na pewno, tylko pewnie jeszcze kilka lat trwałoby to budowanie, a właściwie odradzanie tego muzeum, bo przecież pierwsze muzeum funkcjonowało przez trzynaście lat przed wybuchem drugiej wojny światowej. Być może nie byłoby w tym jakże ważnym, pięknym i wspaniale położonym w sercu miasta budynku, czyli dawnym klasztorze z początku siedemnastego wieku. Także, panie profesorze, pana zasługi dla muzealników są przeogromne.
Wygłoszona laudacja poprzedziła odznaczenie profesora srebrnym medalem Zasłużony Kulturze Gloria Artis, którego w imieniu minister kultury i dziedzictwa narodowego dokonała Dorota Ryl, wojewoda łódzki. Wśród wielu publikacji wydanych przez profesora są oczywiście Dzieje miasta, leksykon, a także książki poświęcone tragedii Wielunia we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
Trudno ubrać w słowa te zasługi, które nasz jubilat po, tutaj dla tej ziemi ma i za które mamy być mu wdzięczni. Wielka uroczystość, wielkie po mojej stronie wzruszenie i szacunek, panie profesorze. Wszystkiego dobrego z okazji jubileuszu i gratuluję oczywiście odznaczenia od ministra dziedzictwa kultury.
Dużo pracy i serca druh Tadeusz Olejnik włożył także w dokumentowanie historii ochotniczych straży pożarnych, stąd obecność na uroczystości Adama Nowaka, wiceprezesa Zarządu Głównego Związku O S P, jednocześnie wiceministra rolnictwa i rozwoju wsi.
Panie profesorze, druhu Tadeuszu, ten piękny patriotyzm i w wymiarze ogólnopolskim, i w tym wymiarze lokalnym do Twojego ukochanego Wielunia jest z pewnością tym, co Cię reprezentuje i z czego wszyscy jesteśmy dumni. Żyj nam ponad, dużo ponad sto lat w pełni błyskotliwości intelektu, aby Twoje kolejne dzieła, Twoje kolejne monografie mogły wychowywać pokolenia naszych kolejnych lokalnych patriotów. Wszystkiego najlepszego.
Tadeusz Olejnik jest także założycielem dwóch działających do tej pory stowarzyszeń, czyli Towarzystwa Przyjaciół Wielunia i Wieluńskiego Towarzystwa Naukowego. W muzeum z okazji podwójnego jubileuszu przygotowano wystawę poświęconą naukowej, samorządowej i społecznej działalności profesora. Przez lata wykazywał się aktywnością na wielu frontach, stąd obecność na uroczystości bardzo wielu delegacji.
Pan profesor Olejnik w tej chwili zasłużył na miano wieluńskiego Jana Długosza i, i Wincentego Kadłubka w jednym. Ponieważ ta, ta, ta wielość e, dokonań naukowych, e, które odkrywały wiele tajemnic, wiele takich zakrytych elementów z życia naszego miasta, naszej ziemi w ogóle, bo nie mówimy tylko o mieście, mówimy o całej ziemi wieluńskiej, jest na tyle duża, że możemy śmiało postawić tezę, że, pan, że, że ziemia wieluńska jest usłana śladami pańskiej działalności, tak wręcz ubita tym, co tutaj się wydarzyło i tak naprawdę większość stowarzyszeń wieluńskich, towarzystw naukowych, przyjaciół Wielunia ma stempel pańskiej jakości.
Pana wieloletnia działalność to dowód na niezwykły wkład w rozwój naszej społeczności i kultury. Pana wiedza, mądrość oraz oddanie sprawom lokalnym na zawsze pozostaną z nami w naszej pamięci. Życzymy Panu dalszych lat pełnych zdrowia, radości oraz satysfakcji z podejmowanych działań. Tak jak było wspomniane, mam nadzieję, że widzimy się za dziesięć lat, Panie Profesorze. Niech ten wyjątkowy jubileusz będzie okazją do wspomnień o wszystkich osiągnięciach, które tak znacząco wzbogaciły naszą społeczność. Wszystkiego najlepszego, Panie Profesorze.
Powiedzieć diamencie ziemi wieluńskiej i ambasadorze, że pan jest wielki, to znaczy nic nie powiedzieć. Panie profesorze, dla mnie to wielka satysfakcja, że mogę tu dziś być i że spotkałem na swojej drodze pana. Dla mnie to wielki zaszczyt. Życzę panu wszelkiej pomyślności, jaka tylko może być.
My, skromni wyrobnicy oświatowi, chylimy czoła przed Pana osiągnięciami i życzymy dalszych sukcesów. Niecierpliwie oczekujemy na następne publikacje książki, a dopóki co życzymy zdrowia, sił, długich lat życia w zdrowiu, nie ograniczając liczbowo Bożych możliwości. Ad multos annos, panie profesorze.
Spotykamy się za dziesięć lat, panie dyrektorze.
No, no, no tak, no tak, to mo może się uda, może się, może się uda.
A ja do tego jeszcze tylko dołączę, że dziękuję losowi, że pozwolił spotkać na mojej drodze życiowej i zawodowej tak cudownego człowieka, współpracować z nim i przez lata podziwiać. Za to serdecznie dziękuję i zdrowia życzymy. No i jeszcze wiele aktywności, żeby wyzwania nowe dawały mocy na następne lata. Wszystkiego najlepszego.
Dziewięćdziesiąte urodziny nie mogły odbyć się bez okolicznościowego tortu i symbolicznego toastu.
Proszę dokonać pierwszego cięcia. Z fantazją ułańską. Bardzo dobrze, równe cięcie. Przyznaję, kto z tyłu nie widzi.
Wszystkiego najlepszego, radości, szczęścia, moc, słoneczka wesołego, snów pięknych co noc. Z uśmiechem idź przez życie, rozkwitaj jak ten kwiat, przy dobrym apetycie i w zdrowiu sto lat. Pieniądze szczęścia nie dają być może, lecz kufereczek, stóweczek daj Boże. Wakacji w Złotym Brzegu, podróży morskiej też. Wszystkiego najlepszego, wszystkiego, czego chcesz. Wszystkiego, czego chcesz.